Siema ludziska, tutaj Frer, a to będzie 53. Część Zagrajmy w Gothic 3, sorki za przejęzyczenia. No i w poprzedniej części przeteleportowaliśmy się do Morta konsolą, tak, musiałem użyć cheatów, bo mi gdzieś uciekł, ale dosyć był blisko, bo był koło przejścia między był koło między drwalami, ale dobra, mniejsza z tym. Konsolę wyłączę, albo wyłączyłem, nie pamiętam. No i teraz zajmiemy się klanem ognia, tak. Zobaczymy po pierwsze tutaj, jak pokonaliśmy go, tego ziomusia, co nam powie szczególnego. Dobra.
Dobra walka. Witaj w klanie.
O, witaj, witaj. Dzieje się coś tutaj ciekawego?
Dzieje się tu coś ciekawego?
Zależy, co cię interesuje. Jeśli pragniesz możesz też pogadać z Kowalem. Nie są może tak dobrzy jak ci z innych.
No dobra, opowiedz mi o klanie.
Opowiedz mi o...
Jesteśmy klanem ognia.
Czemu w nazwie klanu jest ogień?
W naszych piersiach pełga wieczny płomień Innosa, który daje nam siłę do walki przeciwko orkom. Mamy najlepszych wojowników w całym Nordmarze.
No.
Orkowie się. Idź do wioski. Nie znajdziesz nikogo, kto dorówna odwagą na... Zobaczysz.
Dobra, co tu robisz?
Co tu robisz?
Ja witam wojowników przybywających z zewnątrz.
A wielu ich podróżuje po okolicy?
A wielu ich podróżuje.
Owszem, czasy są ciężkie. Orkowie stają się coraz... Dawniej wystarczyło, żeby wystawili nosy ze swoich jaskiń, a już im się je obijało.
Ciekawe, gdzie są te jaskinie.
Teraz jednak czują się tu jak u siebie. Jest ich zwyczajnie zbyt wiele.
No, czyli orków jest dużo. Skutki pobicia śniącego, tak. Wszyscy wyszli, dobra. Okej, ludziska, ósma coś jest. Jeszcze będę miał do 10, bo o 9:55 mam autobus. Będę miał jeszcze czas na Gothica dwójkę. Wszystko dla was. Pójdźmy do tego tutaj człowieka, tak. Tego tutaj. I zdobędziemy tutaj kamień teleportacyjny. Po pierwsze po niego pójdźmy, tak. Wow, gdzie jest to? Mamy. Do klanu ognia, dobra. On dosyć mieszka troszeczkę w odludziu, ma chatkę, ale dobry motyw. Nikt mu pewnie nie ględzi, dlatego.
Ej, wszystko w porządku?
Tak.
Nieważne, chyba nie chcę wiedzieć.
Co tu robisz?
Co tu robisz?
Sam siebie o to pytam. Mam siedzieć w wiosce na wypadek, gdyby pojawili się tu orkowie.
W czym problem?
Powinniśmy zaatakować orków jako pierwsi, żeby ich odciągnąć. Wiesz co? Chrzanię rozkazy. Jeśli zobacz, zgodnie ze starą, dobrą tradycją naszego klanu. Powiedz, jesteś teraz
Tak.
Tak.
A niech to. Właśnie ciebie było.
O co chodzi?
Chcę załatwić kilku orków. Pomyśl o tym.
Dobra, to zrobimy to prędzej czy później, ale na razie tak pogadamy, bo prawdopodobnie jakbym powiedział nie, to byśmy od razu już ruszyli na orków, ale tam jest jeden szaman. Muszę tak podbić swoje życie, tak mam wreszcie ten chram. No i mam tu jedyne świnia w Nordmarze. Tak, zawsze coś. Dobra.
Rozumiesz?
Nie, nie zrozumiałem.
Na czym polega problem? W ogóle, nie wiem, z dupy ucięty dialog, czy co?
Czym polega problem? Powinienem polować na orków.
I?
Właśnie rozumiem i cholera, no.
Nie widzisz, co to jest? To raczej nie jest właściwy strój do polowania.
Nie wiem, od czego ten zaczyna się dialog. Bardziej stosowny byłby metal.
Bardziej stosowny.
Dokładnie tak to...
Załatwić jakiś pancerz, co będę miał...
Co będę miał z dostarczenia ci?
Mhm.
Najcenniejszą rzeczą, jaką posiadam, jest to...
Brzmi nieźle.
Zapomnij o tym. Będę twoim wyznawcą. Nic więcej nie mogę ci za...
No dobra. Załatwię będę... Co to właśnie znaczy? On będzie nam pomagać po prostu w kopalni.
Będziesz moim wyznawcą? A co to właściwie znaczy?
Będę podążać za tobą, gdziekolwiek się zapuścisz w Nordmarze. Będę chronić twoje życie z...
Dopóki będziemy w Nordmarze.
Dokładnie. 10 cieniostworów nie zaciągnęłoby mnie na niziny.
Załatwić jakiś pancerz.
Załatwić.
Dobrze. W tych ciuchach sam już zaczynałem wątpić.
Dobra.
Gdzie tu znajdę jakąś zbroję?
Do klanu Młota będę musiał pójść.
Dla mnie? Trzeba zrobić specjalną, na wymiar.
No, widać.
Steinar z klanu pomów z nim.
Fritiop.
Innos niech będzie.
Trochę dziwne imię.
Wierzysz w Innosa?
Może chcieli cię skrzywdzić w dzieciństwie, ale dobra.
Oczywiście, że tak. Innos pokazał nam, co znaczy prawdziwy.
Nie będę z niego żartować.
W jaki sposób?
Pierwszy król Równin był jednym z nas.
Mhm. No.
Innos zapewnił mu, to dzięki niemu zdołał samodzielnie podbić Równin.
Mhm.
Innos jest najsilniejszy i dlatego za nim.
Nie chcemy tu awantur, jasne?
Dobra, czyli że tyle powiedziałeś, no dobra. Okej.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
No dobra, zjedzmy coś i pójdźmy do chramu uzupełnić swoje życie, ta. Dobra. Dawaj, dawaj, życie będziemy wbijać. Ja mam 30 coś, 33 punkty. O Boże, 40, 20. Pozostałe punkty, czekajcie, 20 punktów. Ja zużyłem 5 punktów, to mogę walnąć 20. Pozostałe 5, 5, 1, 1, 1. Okej, 792. Ładnie, już mamy bardzo dużo, no raczej dużo to życia nie jest tutaj w tym quest packu. W poprzedniej wersji byłoby bardzo, naprawdę nieźle.
Bądź pozdrowiony w duchu Innosa. Chcesz wyruszyć ze mną na polowanie?
Kiedy indziej.
Kiedy indziej.
Wiedziałem. Pewnie przybyłeś tu, żeby załatwić... Ech, oto... Jeśli zmienisz zdanie, daj mi
Dam znać ci, nie bój się. Macie jakiś problem z orkami?
Macie jakieś problemy z orkami?
A czy w Nordmar ci dranie zadomowili się na tobie?
Mhm.
Rabują grobowce, okradają kupców, płoszą zwierzęta. Dobry ork to martwy.
O, no i dobrze. Robisz cokolwiek, żeby załatwić porachunki z orkami?
Robisz
Zabójcy orków są... Wywęszą każdego orka.
Chyba zbyt wiele pozostawione jest przypadkowi.
Tak, to prawda, ale to bardzo Jeśli chcesz poznać więcej, ma ponoć jakiś...
Kim jest Kurt?
Kim jest?
To nasz przywódca. Ma...
No dobra, nauczysz mnie czegoś?
Nauczy.
Oczywiście, ale to...
Ile?
10 zębów szablozęba. Potrzebuję ich do strzał.
Okej. Oto zęby.
Oto twoje zęby.
Chcesz trochę złota?
A czy w Nordmarze jest zimno?
<laughs>
Dobra, mamy, o, tak, można powiedzieć, nie za dużo, nie za mało. To są po prostu cena dobra za zęby szablozęba. Nie narzekam w ogóle, nie. Nie może narzekam. Tu jest Lee, tak, tu jest Lee. Tak, zaraz z nim porozmawiałem. Po pierwsze porozmawiałem z tym kowalem, tak. Goro, proszę, nie laguj, nie strasz mnie. Kalan, tak, dosyć taki średni kowal. W Nordmarze jest dobry ten, co da nam zlecenie, żebyśmy byli tym czeladnikiem. Raczej da nam pozwolenie, nie pamiętam, jak się nazywa.
Potrzebujesz broni? Mam tu dobrą broń. Pierwszorzędną w całym Nordmarze nie ma.
Mhm.
Ingwar z klanu Młota był lepszy.
O, właśnie chodzi o Ingwara, tak. Opowiedz mi o okolicy.
Opowiedz mi o tej okolicy.
Nie ma tu nic.
O.
A, jest jeszcze klasztor.
To pójdziemy do niego, prędzej czy później.
Wysoko w górach. Ale od jakiegoś czasu nikt się stał.
Przed odbiciem kopalni na pewno.
Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, pogadaj z Fritjofem.
Fritiopem.
Od czasu do czasu bywa w klasztorze.
Fritiochem. Dobra, nie umiem wymówić tego imienia. Najlepszy będzie Fritiop. Jak dotrę do klasztoru?
Jak dotrę do klasztoru?
Obok wioski biegnie ścieżka prowadząca do Musisz się nią udać.
Tam spotkam Miltena w klasztorze. Widać, Lee i Milten polubili klasztor, Nordmar.
Wprowadzisz mnie?
Na Innosa mogę, ale nie mogę cię nauczyć w tym celu będziesz się musiał.
Mhm. Dobra, chcę zgłębić tajniki pracy kowala.
Chcę zgłębić tajniki pracy kowala.
Przyniosłeś narzędzie.
To znaczy?
Sądziłeś, że dam ci materiał. Zbyt droga, żeby...
Czego potrzebuję?
Kowal musi mieć...
No.
Przynieś 30 sztabek stali. Przy odrobinie szczęścia...
Oto sztabki.
Oto przyniosłem też młot.
Dobrze. Jesteś gotowy.
Mhm, dobra, naucz mnie czegoś o kowalstwie. Jak używać ciężkich pancerzy, nie wiem, o co chodzi z tym, prędzej czy później się nauczę. Pokaż mi swoje towary, dobra. Pancerz Nordmarczyka.
Nie ma mowy. Najpierw musisz udowodnić, że jesteś godzien.
Lekki pancerz Nordmarczyka, nie. Włócznia, nie.
Kusza Nordmarczyka, siła 210. Szeroki miecz, rubinowe ostrze, topór bojowy, duży oręż. Dobra, ziomuś, może miałeś fajny sprzęt, ale ciężka skrzynia. Wow, wow, wow. Kolego, będziesz musiał zasnąć przymusowo. Śpij sobie, pośpisz. Jop, pasem. Gleba. Okej, ciężka skrzynia. Topór rzeźnicki, duży oręż. No, ciekawie. Dobra, bo to jest, można powiedzieć, z tych ciężkich skrzyń. O, kolejna ciężka skrzynia. Miała aż dwie, ciekawe. Wow, lodowe ostrze, subcio, walka mieczem. Dobra, zobaczmy je, żeby on... Wstawaj, ziomuś. Już możesz sobie wstać pięknie, żebyś nie spał cały czas. Jeszcze zamarzniesz mi tu. Lodowe ostrze, ciekawe. Wow, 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 gdzie jest lodowe ostrze, tak. Czekajcie, czy takie lodowe ostrze właśnie da się ulepszać? Właśnie, bo niektórych tych właśnie ostrz ognistych lodowych mi się wydaje, że nie da się.
Nie.
Nie, broń magiczne nie mogą być modyfikowane. Tylko czy ta broń magiczna coś dużo daje? Bo ja tak myślę, że cholera, no nie. Tak za bardzo nie. Jest trochę krótka, przykrótka. Jest naprawdę przykrótka. To jest, można powiedzieć, taki nożyk w porównaniu z naszym Alabastro. Ta, on jest naprawdę, ten lodowy miecz, bardzo krótki. Dobra, porozmawiajmy z tym i jeszcze z Lee skończymy tą część.
Inos, jesteś wojownikiem.
Tak.
Przybywasz,
Tak.
Mniej więcej.
Z kolonii karnej tak bardziej dokładnie.
więc masz za sobą to, co wciąż...
Pielgrzymem? A czemu miałbym być pielgrzymem?
Właśnie.
No cóż, to położone, ale od czasów twoich mało kto.
Chodzi o klasztor najbardziej.
Jak mogę się dostać?
Podążaj w góry.
Byli tu ostatni.
Pielgrzymi?
O, mak ognia.
Udał się prosto do...
Wiesz, jak miał na imię?
Milo... Nie, Milten.
O, no i mamy naszego starego przyjaciela.
Co jest wciąż?
Walka o przetrwanie. Orkowie bezkarnie plą. Czas położyć. Klan Ognia zdobędzie moc przodków i wypędzi.
Czyli chodzi o właśnie o te grobowce i kamienie przodków. No i jeden właśnie zrobiłem.
Opowiedz mi o klanie ognia.
Właśnie o Einarze.
Jesteśmy... Walczymy z...
Dlaczego
To on pokazał naszemu klanowi, czym jest. Jego ogień ogrzewa nasze chaty. Za to składamy mu ofiarę z...
No. No i dobrze, tam z orkami za bardzo się
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Oczywiście, że mogę cię czegoś nauczyć.
można powiedzieć nie cackam.
Jestem dowódcą
Nauczysz mnie walki. Jak posługiwać się toporem bojowym, jak lepiej walczyć toporem, mistrz walki toporem bojowym, skuszę, jak zabić orka. O, to jest ciekawe. Szukam Xardasa.
Szukam.
tego czarnego maga. Przeszedł na...
Wiesz, gdzie
Nie, gdybym wiedział, zabiłbym go bez...
Mhm.
Zdradził.
No dobra.
Czym jest moc?
W Nordmarze zawsze mieliśmy wielkich wojowników, uzdolnionych. Większość z nich to ale najwięksi spośród nich zostali pochowani w grobowcach w jaskini.
Mhm. No, do grobowca poszli. Takim jak grobowiec Einara.
Mieli służyć klanowi nawet.
I też znaleźliśmy właśnie kamień ten Faring.
Ale jak?
No i te kamienie będą porozrzucane właśnie, albo będzie martwy jakiś właśnie Nordmarczyk, bo przeważnie zabójcy orków mają ten kamień.
Każdy z tych
Tak.
kamienie przodków za
Mhm. Dobra, co planujecie?
Co planujecie?
Bo chciałbym jeszcze ludziska nakręcić Gothica dwójeczkę, dlatego tak przycinam dialogi.
słabe przejściu na miecz grobowców jaskini. Nauczą się wszystkiego, co przyda się podczas Nie, bardzo się martwię.
Chodzi tutaj o to, żebym stał się wojownikiem i te wszystkie kamienie znalazł.
Powinni wrócić już. Może być tylko... Nie żyją.
Mogę ci jakoś pomóc?
Może powinniśmy wysłać tylko jednego wojownika. A za to naprawdę silny.
Mhm, jestem naprawdę silny.
Jesteś,
Dość dobry do czego?
żeby zdobyć moc.
Mhm. Zdobędę moc kamieni przodków.
Zdobędę moc.
Mam nadzieję, że twoje niewykluczone, że przyjdzie ci się zmierzyć z klanem przodków.
No i z wszystkim będę musiał walczyć.
Są, ale nie pozwól, żeby cię stawką w tej walce jest przetrwanie.
Mhm, dobra, jeśli chodzi o przodków.
Jeśli chodzi o...
Tak.
Zdobyłem moc Einara.
To dobrze. A co?
Dobra, czyli moc Einara mamy, okej. No szkoda, że nie dostaliśmy za to żadnego PD. Czekajcie, zobaczymy, ile mam do następnego levela. O, dosyć mało, no. Czyli, że jeszcze naprawdę mało będziemy mieć level następny.
Co ty tutaj? Jak widzę, wszędzie cię pełno.
Mhm. Też się cieszę, że cię widzę.
Też się cieszę, że cię widzę.
Spokojnie. Nie spodziewałem się po prostu, że zawędrujesz aż tutaj.
Mhm. Oj, wszędzie zawędruję. Ładny pancerz najmika.
Co tam?
Planowałem złożyć wizytę, Roba, ale ten tchórz, wiesz, że mam z nim do
Tak, wiem. Ale nie pozwolę ci raczej, bo jestem Propoinosa i raczej nie zabijemy tutaj Robara, nie. Chodzi o uwięzienie za barierą.
Chodzi ci o całe uwięzienie.
Dokładnie. Nikt nie wtrąca mnie bezkarnie do więzienia. Nawet w Khorinis nie było jednego dnia, żebym nie marzył o spotkaniu oko.
Mhm. Dobra, co zamierzasz zrobić?
Co zamierza?
Musimy się jakoś do...
My?
Mhm.
Potrzebuję twojej czas. Król jest potężny, ale
Mhm. Jak mogę ci pomóc?
Jak mogę?
musimy się dostać. Można się tam przenieść za pomocą kamieni. Dawno temu taki kamień potrzebuję.
Co zrobisz, kiedy już zabijesz króla?
Dobra, nie dam niestety temu kamienia mu, bo po prostu właśnie wszyscy buntownicy będą przeciwko nam.
Tym będę się martwił. I tak już przegraliśmy wojnę. Nikt nie wie, co będzie.
Dobra, tak co ludziska, będzie to koniec 53. części Zagrajmy w Gothic 3. Dzięki za oglądanie, nara.